Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj pokażę, jak zrobić ogórki małosolne. Ja tu mam kilogram ogórków gruntowych, duży pęczek kopru, trzy główki czosnku, sól, oczywiście woda i słoiczki do zaprawy. I przygotowujemy. Na litr wody potrzebujemy półtorej łyżki stołowej soli. Ja mam naszykowane dwa litry, także wsypuję trzy łyżki soli. Wodę bardzo dobrze zamieszamy, żeby sól się całkowicie rozpuściła. I teraz działamy. Główki czosnku kroję w plastry. Nie obieram ząbków, bo te łupinki mają tak samo smak. I potem jak się kisi, to naprawdę jest całkiem inny smak. I w ten sposób wygląda. Plastry są przekrojone i wychodzi ten smak czosnku z tego do słoiczka. Tak sobie naszykuję. Pokroję więcej. Tak. I teraz na sam dół można dać na dno tak, albo tak z boku, jak ja daję. Czosnek włożyć i układam ogóreczki. Jeden przy drugim. Koper na dół. Tak. I ugniatamy znowu ogórkiem. Tak ciasno. I znowu daję czosnek i gałązkę kopru. Do ogórków małosolnych nie daję nigdy chrzanu. Chrzan daję dopiero do ogórków kiszonych. To jest całkiem inny smak.
Spróbujcie tak, bo naprawdę to nie jest to samo z chrzanem. O, w ten sposób ciasno ułożone. I następny słoiczek. To jest chyba najprostsza rzecz, jaką można zrobić, a jest tak wspaniałe, dobre. Dodatek na kanapki do obiadku. Są chrupiące. Przede wszystkim jest to zdrowe. I znowu czosnek. Ops. I ugniatamy ogóreczkę, układamy. Czosnku możecie dać jeszcze więcej, jak lubicie. Na pewno nic tu nie zaszkodzi. Jak ktoś nie lubi dużo, to wystarczy taki krążek, kilka ząbków na słoiczek. To są słoiki, to nie są litrowe, to są troszkę mniejsze słoiczki zero dziewięć. O. Tak. I znowu koper na górę. I tak przygotowane słoiki. Zalewam tą wodą słoną, osoloną. Woda jest surowa, nie jest gotowana. Muszę Wam powiedzieć, że do kiszonych ogórków yy, szykuję gotowaną, ale tu do tych małosolnych nie. To są ogórki, które się na szybciutko kiszą. Praktycznie po czterech dniach już są gotowe. Jak ktoś lubi bardziej, żeby się dokisiły, to może sobie dłużej przetrzymać. I ważna sprawa, nie zakręcamy teraz zakrętek, tylko je nakrywamy leciutko, żeby były po prostu zakryte, ale nie zakręcone. I tak odstawiamy. Najlepiej gdzieś nie przy oknie, nie na, żeby nie było narażone na y, promienie słoneczne. I teraz pokażę. Ja tu już mam przygotowane ogóreczki, które się wcześniej ukisiły. Smalczyk domowy. Chyba nie ma nic smaczniejszego jak ogórki małosolne i chlebek ze smalcem.
Są twarde. A tu zrobimy masełko na drugiej kance. I znowu ogóreczek. Na takie upalne dni to jest naprawdę fantastyczne jedzenie. Zdrowe przede wszystkim. O, trochę zaszalejemy. Pomidorek. Młoda cebulka. No niech ktoś powie, że to nie jest dobre. Sól, jeżeli ktoś chce, może sobie jeszcze posypać, ale ogóreczki już są słone. Polecam, zróbcie, bo naprawdę warto. I co swoje domowe, to naprawdę to cieszy potem, że się samemu zrobiło. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podobał przepis. Subskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło. I zapraszam ponownie. Do zobaczenia.